Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Ewidentnie muszę mówić troszeczkę głośniej i jeszcze sobie zgłośnię mikrofon, bo widziałam na nagraniach, że muszę bardzo podgłaśniać moją linię, ale to nieważne, bo z drugiej strony pewnie was to zupełnie nie interesuje. Mamy questa na przyniesienie 30 sztuk drewna do Robin. Mamy również takie same, tylko że kamień i tutaj musimy oddać to zadanie. Więc dzisiaj prawdopodobnie to będzie naszym questem. Oczywiście wybierzemy się też na Ginger Island, bo tam mamy do zrobienia parę rzeczy. Widzę, że kukurydza urosła. Witaj, drogie dziecko, mam nadzieję, że dobrze sobie radzisz na twojej farmie. Wysyłam małe co nieco z mojej kuchni. Mam nadzieję, że nie pokruszyło się na poczcie. I mamy czekoladowego cake'a od Evelyn. Droga Nomi, chciałbym podarować mojej żonie gwiezdny owoc na naszą rocznicę. Hodujesz jakieś na swojej farmie? Byłbym wdzięczny. Kent. No i Kentowi też prawdopodobnie będziemy mogli coś tam przynieść, bo raczej hodujemy gwiezdne owoce. Czekajcie, bo ja tutaj w sumie się zagubiłam, bo tak, mamy boksy, ale boksów nie chcę ruszać. Gwiezdne owoce. Nie mam odłożonych żadnych gwiezdnych owoców, ale chyba jeszcze się nie przerobiły wszystkie na wina. Więc może da się to uratować. Zaraz zobaczymy. Dobra, jeszcze na chwilę musiałam zastopować, bo jakoś dzisiaj ewidentnie męczy mnie gardło i nos. W sensie, to już raczej standard, więc nie jest to jakaś przesadna nowość. Ale no teraz ten sezon taki akurat będzie, że te odcinki no dla mnie nie będą w sumie niczym przyjemnym do nagrywania właśnie ze względu na problemy z gardłem czy nosem. I powiem wam, że patrzyłam, jak obrabiałam ostatni odcinek, czy tutaj powinny się pojawić właśnie suszone fioletowe grzyby. I powiem wam, że tak, ewidentnie zeszłym razem przerabiały się tutaj fioletowe grzyby, a jakoś nie dostaliśmy ich w suszonej wersji. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, dlaczego taki błąd się pojawił, ale możliwe, że to było związane z modem Automate, więc w sumie tutaj to jest raczej no moja wina, że w ogóle tego moda mam, ale lubię go, więc to się raczej i tak nie zmieni. Fakty są takie, że gdzieś tutaj mógł wejść właśnie jakiś problem z tym związany, ale to trudno, nic się nie dzieje.
Jeszcze pewnie się doczekamy tych fioletowych grzybów, choć wolałabym już zamknąć questa z naszymi shopami, a póki w sumie nie będę miała tych suszonych fioletowych grzybów, no to również nie zrobię tego questa. No ale trudno, tak jak powiedziałam, to nie ucieka, to zawsze tutaj będzie, po prostu zrobimy je zdecydowanie później. Dobra, tutaj oczywiście rzeczy do sprzedania, te kukurydza i tak dalej, to nie wiem, czy do sprzedania, więc zaraz w sumie to zobaczymy i jeszcze podjedziemy w sumie do szklarni. Nie wiem, po co się tutaj teleportowałam, ale to mniejsza z tym. Kukurydzy, no coś tam mogę odłożyć, reszta do sprzedania, chmiel do przerobienia w sumie. O właśnie, tak a propos. Chmiel do przerobienia i go wyrzucam, okej. No cóż, nie komentujmy tego. Masz nieskończoną ilość energii? Co? Mam nieskończoną ilość energii. Wow! Powiem wam, że chyba jeszcze czegoś takiego nigdy nie doczekałam, żeby mieć taki właśnie tutaj, jak to nazwać, takie błogosławieństwo. Więc to dosyć ciekawe, że takowe nam się trafiło. I tak, mamy tutaj gwiezdnego owoca, więc ja sobie jednego zabiorę po prostu. Mamy też bardzo dużo piwa, ja sobie zostawię 10 sztuk, resztę sprzedam. To jest do lodówki. I tutaj coś do sprzedania. Na to wygląda, że nie, więc niech tutaj rzeczy się robią. Tutaj widzę, że ewidentnie trochę geody nie mają pola do manewru, więc trzeba im to pole właśnie zapewnić. Mamy tutaj ryby do sprzedania i jeszcze kamień do zrzucenia. A właśnie, bo ja bym chciała wziąć drewno. I właśnie, jeszcze naszyjnik. Dobra, to zrobimy dzisiaj parę rzeczy. Ogólnie musimy udać się na Ginger Island, ale to nie jest aż tak ważne, więc zaraz po prostu sobie to zrobimy. Tak, ja dostaję co jakiś czas chrypkę, więc będę wyłączać mikrofon, żeby móc sobie odkaszlnąć po prostu. No i dobra, w pierwszej kolejności do Robin. Ja bardzo chciałam iść do Robin w ogóle już z drewnem, z 900 drewna, chyba 900 albo nawet 950 drewna byśmy potrzebowali, żeby iść do Robin, bo chciałam zrobić ten upgrade miasta Pelikan, tak? Jakoś tak to się nazywało. Możemy ścinać bardzo szybko drewna i nie tracimy przy tym dzisiaj energii, przynajmniej tak pisało w naszej tej W naszym błogosławieństwie. Więc może nawet by nam się udało uzbierać szybko 900 sztuk drewna. Jeśli by to się udało zrobić, to naprawdę byłoby fajnie. Ale to tak jak powiedziałam, różnie bywa, zwłaszcza jak będę zbijać nie to, co potrzeba. Dobra, ja sobie wezmę jeszcze tutaj tylko sadzonki na wierzch, żeby móc je sadzić i to w odpowiednich miejscach. Ewidentnie jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, bo jakoś tak wyszło, że nawet mi się tutaj źle sadzi, no ale trudno się mówi. Czasem tak bywa. Dobra, gdzie mamy te drzewa? Tutaj mamy drzewo. Jeszcze. Tutaj mamy drzewo. Dobra, posadzimy oczywiście. Tutaj mamy drzewo. I tutaj chyba? Tak. Dobra, sadzę kolejne. Mamy już 900? Nie, jeszcze to dosłownie troszeczkę nam brakuje, więc trzeba tutaj te drzewa tutaj ogarnąć. Dobra. I jeszcze zrobimy dół. Tak samo tutaj mamy. Zrobimy tą dolną linię i będziemy kierować się do Robin. Od Robin pójdziemy sobie od razu do Kenta w sumie, bo go będziemy mieli prawdopodobnie po drodze. I jak załatwimy już Kenta, to później pójdziemy już na Ginger Island po ostatni kryształ, czyli będziemy mieli dodatkową dokładkę do orzechów. Tak, w sumie może odblokujemy już wejście, bo w sumie może uzbieramy nawet te 100 orzechów, które było do uzbierania. Nie wiem, ale możemy oczywiście się przekonać. A, i parzyste dni. No właśnie, bo zaczęłam i w sumie nie wiem, czy skończyłam. Piraci. Napisała mi dziewczyna, przepraszam, bo nie pamiętam twojego niku i w sumie chyba nie pamiętam też, czy było w nim imię, ale jeśli było, to następnym razem się poprawię i bardzo cię za to przepraszam, ale napisała mi tutaj Wicka, że właśnie możemy w parzyste dni iść do piratów po 20. Tak było napisane, więc dziękuję za tą informację. No i teraz mamy tak, ulepszenie społeczności, to dokładnie chciałam wykonać, 950 drewna i 500 tysięcy złota. I tak, będę chciała to zrobić, to bardzo miło z twojej strony, jutro zacznę nad tym pracować, powinnam skończyć gdzieś tak za 3 dni. Okej, Robin, akurat to kiedy skończysz mnie mało interesuje. A, i właśnie, jeszcze questy chciałam ci oddać, to tak, to fakt. Dobra, mamy to, mamy to, jeszcze zamówienie gwiezdnego owoca do Kenta.
To szybciutko sobie pójdziemy, Kent jest u siebie. No i od razu potem pójdziemy oczywiście do... A w sumie to na Ginger Island. Zobaczymy, jak to będzie. Powinno nam wszystko tutaj wypalić. Mam taką nadzieję, że wszystko uda się ładnie zrobić. Mamy również siekierę, więc będę mogła sobie oczyścić już tą naszą farmę. Oczywiście jeszcze w wulkanie mamy do poszukania nietoperza i mamy scenkę z Jodie. Cześć Nomi, robię popcorn. Ach, ten dźwięk! Ten dźwięk przypomina mi o wojnie. Straciłem wielu przyjaciół w tych krwawych okopach. Ale mój drogi, dawniej uwielbiałeś popcorn. Trochę się pozmieniało. Pep, Nomi, możesz mu coś powiedzieć? Powiedz mu coś. Powinniśmy winić Jodie, mogła się domyślić. Wiem, że cierpisz, ale nie win swojej żony. Kłamstwo to moja wina, zachciało mi się popcornu. Wiem, że cierpisz, ale nie wiń za to swojej żony. Masz rację, Nomi. Wybacz, kochanie. Nie wiedziałaś, że odgłosy popcornu mogą mnie denerwować. Nic się nie stało, mój drogi. Ostatnią rzeczą, jaką bym chciała zrobić, to cię zdenerwować. Zrobię co w mojej mocy, aby podtrzymać cię na duchu. O, słodka scenka całkiem, powiem wam. Taka przyjemna po prostu. Dobra, mamy dla Kenta gwiezdnego owoca. Mamy z nim 9 na 10, czyli prawie już w sumie maksa. No to dobrze, wyprzedzę sobie Jodie na spokojnie tutaj, na szybciutko. I lecimy w takim razie już na Ginger Island. Bo tam mamy... O, mamy tutaj w ogóle zadanie, no tak, bo poniedziałek jest. Nie ma nic piękniejszego niż łowienie tropikalnych ryb, a więc oferuję każdemu nagrodę, kto będzie w stanie przywieźć swój tropikalny połów, albo hej, zamierzam zaprosić przyjaciół na ceremonię odmładzających kamieni. Nie wiem, czy to robiliśmy, kurde, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to zrobię. W sensie, wybiorę te kamienie, bo questy z Ginger Island jeszcze sobie porobimy. A, i już wiem komu naszyjnik, albo Abby, albo Caroline. I wydaje mi się, że dam go Abigail, ale chyba jest z plusem na stronę właśnie Caroline. Ale dam go Abby ze względu na to, że tam było coś takiego, że to jest naszyjnik dostany od mamy. No z drugiej strony jest on zielony, więc w kolorach Caroline.
No nie wiem, jeszcze do przemyślenia, ale może wy byście chcieli zaoferować na przykład komu dać ten naszyjnik? No to miło by było, na pewno się posłucham. No i mamy kolejny kryształ i jest nim emerald, czyli źle mówiłam, że będzie to topaz, bo jest to właśnie emerald. I mamy to i mamy kolejne 5 orzechów. Okej, spoko, fajnie. Ja lecę na farmę. Tam w ogóle możemy zobaczyć, jak tam nasza hodowla. Raczej nic tutaj się nie wyhodowało jeszcze, ale wiecie, o, zboże się wyhodowało. To spoko, korzeń kolokazji. Tutaj mamy oczywiście jeszcze, tak jak powiedziałam, drewna do uporządzenia. No plus jeszcze chciałam iść do wulkanu, ale kurde, no te wyczyszczenie farmy jest dla mnie dosyć ważne. W ogóle dzisiaj nie tracimy energii, co za świetne w ogóle błogosławieństwo, naprawdę. Jaram się tym, bo nigdy nie widziałam, żeby takie błogosławieństwo można było dostać. Zresztą ja z reguły mam tak, że jak gram w Stardew, to również oglądam Stardew i jakoś zazwyczaj jak oglądam Stardew, no to nie dochodzę do takich właśnie momentów, kiedy na przykład właśnie już ktoś ma te błogosławieństwa i tak dalej, bo z reguły przerywam moją grę do tego czasu, a tutaj nagrywając dla was jakoś tak właśnie mam, że chce mi się tą serię ciągnąć, więc w sumie fajnie, bo wy macie co oglądać, a ja mam w co pograć. To akurat jest super zależność, która mi absolutnie pasuje. No i dobra, niszczymy tutaj jeszcze te ostatki. No i tutaj tak naprawdę mamy wszystko wyczyszczone. Więc teraz przydałoby się do wulkanu udać. Mogę oczywiście za orzechy wykupić tutaj pocztę, bo i tak w sumie nie mam za bardzo na co je wydawać. Teraz te orzechy już pełnią dla mnie taką niszową funkcję. Dobra, potrzebuję to, potrzebuję to. Wzięłabym może jakieś bomby i ser. Tego też nie potrzebuję. Mamy kawę. Mamy teleport. Dobra, na razie zróbmy tak. I pójdźmy do wulkanu w poszukiwaniu nietoperza. W poszukiwaniu nietoperza i nie tylko, bo jeszcze chyba mamy oczywiście orzecha do wydobycia z wulkanu, ale no teraz to już wiecie. To jest już ciężkie, żeby ogólnie ten orzech wydropił. A, no i przy okazji nagrywam ten odcinek w dniu, kiedy też będzie on publikowany. Więc przepraszam was za to, jeśli ten odcinek wyjdzie dosyć późno, ale Jakoś dzisiaj po prostu mam naprawdę ciężki dzień. Jeszcze głowa mnie boli, więc tak średnio się czuję. Ale odcinek chcę, żeby wleciał, więc po prostu nagram go, obrobię i puszczę w świat. Jak tylko oczywiście będę miała do tego okazję. Bo chwilę na pewno to potrwa, nie jestem alfą i omegą i nie robię wszystkiego tak szybko, więc no swoje też trzeba będzie wyczekać na ten odcinek. Ale mam nadzieję uwinąć się z tym jak najszybciej, bo ja też dzisiaj jakoś chyba oprócz tak naprawdę nagrania odcinka miałam też dla was teoretycznie zrobić live'a, ale naprawdę nie czuję się na siłach dzisiaj, więc po prostu sobie odpuszczę i no i tyle. I porobię coś dla siebie. Myślę, że takie dni też są ważne, żeby właśnie zoptymalizować swoją wydajność. Że jak człowiek nie czuje się na siłach, to żeby po prostu nie nadwyrężać się. A czasem takie dni bywają po prostu. Grunt, żeby nie widzieć w tym nic złego. Dobra, wezmę tego ognika jeszcze i idziemy dalej. Tutaj nic nie widzę. Tutaj mamy oczywiście ognika, mojego ulubionego. Tutaj chciałam w ogóle bombę postawić, ale przez ognika jakoś nie bardzo mam szansę to zrobić, okej. Chciałam tutaj właśnie iść porozbijać kamienie, bo to jest, wiecie, to jest szansa 1 na 200, tak? Tak chyba mówiłam, prawda? O, teraz akurat żaba mi nie pomoże, bo jest bardzo daleko od brzegu. No teraz też nie. Nie chcę stracić życia przez to, że ona we mnie tutaj rzuca tym. O, mamy smoczy kieł. Musimy też uważać, żeby w ogóle w ekwipunku mieć miejsce. Czekajcie, może ja sobie to wydalę. Żeby w razie co wpadło mi to od tego nietoperza, prawda? Bo to jest akurat ważne, żeby mieć właśnie po to miejsce tutaj zrobione. Przejdę się tym, żeby tutaj zobaczyć, czy właśnie nie ma niczego ciekawego. Oberwałam niestety. Chyba jedna omigroda się utopiła. Mamy grzyba. Grzyba, grzyba. O nie, nie trafiłam.
Niestety czasem jak wyciągam miecz, to jest delay taki. Czyli opóźnienie, opóźnienie, można to nazwać opóźnieniem. Że jest takie opóźnienie i po prostu czasem ciężko mi tutaj nad tym zapanować. Że na przykład, wiecie, mam kilof, klikam jeden, żeby wyciągnąć tak naprawdę właśnie miecz, ale ten miecz mi się nie wyciąga. Tutaj w ogóle mamy przejście, tak a propos. Więc przydałoby się tędy kierować, tak wiedziałam, że mnie uderzy. Musiał przecież. O, zaraz jak tak dalej pójdzie, to zginę. Śmiercią tragiczną na dodatek. Dobra, energii nie tracimy, ale życie niestety tak, więc muszę tak czy siak się ratować tym serem. Tutaj mamy przejście. Ja te boksy bym jednak wykopywała ze względu na nietoperze, ale z tego co wiem, one z kamienia wypadają, a nie z boksów. W ogóle zaraz trzeba będzie też chyba iść z powrotem. Bo coś mi się wydaje, że mogę nie dać rady tutaj dłużej pochodzić. Teoretycznie powinnam jak najwięcej tak naprawdę bomb stawiać, żeby one mi tutaj wysadzały teren i żebym mogła jak najwięcej kamieni rozbijać, żeby ewentualnie właśnie pozyskać te nietoperze, bo wydaje mi się, że nie muszę ich konkretnie rozbijać jako że ja, tylko właśnie ogólnie. Dobra, mamy 00 godzinę. Więc ja bym się jednak wróciła do 5. poziomu, żeby sobie na spokojnie zejść i wrócić do domu. O, bo widzicie, jak tak rozbijam, to po prostu to teoretycznie szybciej powinno iść. Czekajcie, bo ja tutaj... Gdzie ja przyszłam? Tędy przyszłam, dobra. Bo zaraz się okaże, że po prostu stąd nie wyjdę w ogóle. A jednak wolałabym dzisiaj dotrzeć z powrotem do domu, więc chodźmy tutaj na farmę i pożegnamy się... Pożegnamy się w sumie może tutaj, choć nie, chyba nie mam potrzeby, żeby się żegnać tutaj. Wrócimy do domu, porządzimy się. Ja teraz idę posegregować tutaj itemy, co zabrać do domu, co tutaj zostawić i zaraz do was wrócę.
Trafił nam się jeden ananas. O, ale widzę, że tutaj... A, bo w ogóle chyba była wróżka tutaj taka propos. Oj, czekajcie, bo już naprawdę jest późno. Ja chciałam tutaj posadzić tylko ananasa, ale widzę, że zaraz to ja w ogóle nie zdążę dotrzeć do domu, jak tak dalej pójdzie. Ser jeszcze mam tutaj do zostawienia. I co mogę jeszcze zabrać ze sobą? Może te boksy bym zabrała ze sobą w takim razie. No i się teleportujmy w takim razie do domu, bo już naprawdę niewiele czasu nam zostało, 40 minut tak naprawdę. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, ale tak, wszystko się nagrywa. Więc ja dorzucę tutaj wszystkie itemki, które oczywiście tutaj być powinny. Plus, no właśnie, chciałam zabrać te ryby do wyrzucenia, ale... A, to ciężary, to ciężary. Robienie porządków to ogólnie ciężary. Dobra, trzeba tu się skupić, co potrzebuję wrzucić, z czego nie. To tutaj jeszcze jest do odłożenia, to jest na pewno do kuchni, to jest do sprzedania. Te dwie rzeczy, no tutaj geoda na pewno leci. Mamy 30, mamy 40, dobra, ja idę tylko jeszcze do śmietnika. Wyrzucić ryby, grzyba odłożymy już jutro. Bo dzisiaj po prostu nie zdążę, a nie chcę, wiecie, na hura biec gdzieś, żeby potem się stresować, że nie zdążę do domu. W ogóle mamy 100 kaw, super. No i cóż, w takim razie ja przypominam wam o łapeczkach w górę i komentarzach pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. A zarobki na dzisiaj to 39 769 zł. No i cóż, ja dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!